Jeszcze dziś w Jedynce. O dwudziestej piętnaście w cyklu Okruchy życia Śmierć za śmierć. Zaborczy mąż wini lekarkę za śmierć swojej żony. O dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć magazyn śledczy Misja Specjalna. I o dwudziestej drugiej czterdzieści pięć Kelly McGillis jako adwokat i nagrodzona Oscarem Jodie Foster jako ofiara gwałtu w filmie Oskarżeni. Do zobaczenia w Jedynce.
Joanna Lichocka, witam Państwa. Forum jest na wakacjach, tak jak i prawie cała klasa polityczna, ale wrócimy od dwudziestego trzeciego sierpnia nowe edycje programu Forum. Zapraszam.
Z najwyższej jakości składników kostka bulionowa Knorr podkreśla smak Twoich dań. Buliony Knorr. Numer jeden na rynku.
Pamiętacie test z monetą? Teraz trzy rodzaje Cillit Bang wyczyszczą całe mieszkanie.
Przed Cillit Bang używałam wielu środków i ciągle musiałam szorować, skrobać, a brud nie schodził. Miałam tego dość. Teraz wyczyszczę całe mieszkanie, używając tylko trzech rodzajów Cillit Bang. Pomarańczowy Cillit Bang natychmiast usuwa kamień i osad z mydła i wszystkie powierzchnie lśnią czystością. Zielony Cillit Bang bez żadnego szorowania usuwa tłuste plamy i bez trudu wyczyści nawet tłusty okap. Żółty Cillit Bang idealnie czyści toalety, pleśń między płytkami i chroni rury przed zatykaniem. Cillit Bang to wszystko, czego potrzebuję.
Cillit Bang. Bank i po brudzie.
Muzyczna Nokia pięćdziesiąt dwa zero zero z odtwarzaczem M P trzy, kartą pamięci na blisko sto utworów i przyciskiem muzycznym. Teraz już od złotówki w ofercie szef salonu poleca. Ponad trzydzieści minut na połączenia do wszystkich sieci, dwie godziny rozmów z wybraną osobą za darmo oraz darmowe wieczory i weekendy za jedyne pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Zapraszamy do sprzedaży.
Twój kosz na śmieci zdaje się lśnić czystością? W świetle U V rzeczywiście lśni, ale od żerujących bakterii.
Mm, pych! Jedzenie przez całą dobę z dostawą do drzwi.
Użyj płynu Domestos. Domestos. Miliony bakterii zginą.
Dobra, Andrzej, ja kupię tort dla Pelego. Cześć. Moi bracia, od zawsze mieliśmy dobry kontakt. I chcemy, żeby tak zostało.
Dlatego jesteśmy sami swoi. Mają niskie stawki, dwadzieścia groszy za minutę i można być częściej w kontakcie. Pele, jesteśmy u ciebie wieczorem.
Zawsze jest okazja, żeby zadzwonić. W ofercie oszczędne rozmowy, minuta połączenia w Sami Swoi, w Plusie i na stacjonarne tylko dwadzieścia groszy. Sami Swoi. Jasne reguły, niskie ceny.
Mówili mi, że nigdy nie wystąpię w reklamie, ale spójrzcie na mnie teraz. Bądź pewna siebie. Opalenizna, której pragniesz i pielęgnacja, jakiej potrzebujesz. Balsam do ciała Dove Summer Glow, teraz wzbogacony o pięćdziesiąt procent więcej składników nawilżających, stopniowo tworzy delikatną letnią opaleniznę. A teraz jeszcze pięknie opalona twarz. Specjalnie dla niej stworzyliśmy nowy samoopalający krem Dove Summer Glow.